Siemano, widzowie, dzisiaj dobijamy sobie <laughs> Golda 3 tytuł. Tak jak mówiłem w filmie, jakby odebierałem te nagrody z karnetu, że pewnie wbiję sobie tego Golda 3 tytuł. No i co, no tyle tam. <laughs> Przechodzimy. Brakuje nam dwóch gierek, to jest też ciekawa sprawa. No i postaram się je szybko zagrać, ale no bez kampienia gram. Bo zawsze to wbiłem bez kampienia, no ale są <laughs> mocne typy, no akurat, Jezu, typa, który ma słoneczną sławę, no Jezu, i co ja mam zrobić? Jak ten Mortis się obok mnie tu zrespił, nie wiem, co zrobię. <laughs> No, ale trochę muszę się jakoś, nie wiem, przypocić. To jest Buzz Kastrat na złej mocy. Mamy tu jakiegoś typa, jakieś Edgarki, no to na razie nie chcę do nich podlecieć. Ja mam tylko wina zrobić, na czwarte miejsce. Wtedy mogę pójść do strefy. W skrócie. Niech się trochę powybijają, no bo ja się boję tam pójść na mida gdzieś bliżej. Tylko wolę trochę siedzieć obok mida. Tam. Bo akurat, no ja nie idę na klepę od razu, bo ja nawet Power Cubesa nie zebrałem, bo Buzz Astral tu praktycznie nic nie może zrobić na takiej mapce. Ja jakby Buzz Astrale, które jakby się respią obok dwóch Power Cubesów, to wtedy sobie je zbiorą, ale tak to ja się zrespiłem obok niczego, ta. To jest Edgar. Ale wiecie, no ja trochę się cykam, bo czasami robię killa, który jest taki dziwny trochę, bo ja wchodzę do krzaka bez sprawdzania, do ziomek, <laughs> jakiś tam ziomek siedział, jakaś chyba Maisie, taki, tak pamiętam taką sprawę. I dała mi dwa hity, trzeciego nie trafiła, ja ją jeszcze naklepałem. Dobra, tu jest ten ziomeczek z olśniewającą, w sensie nie z olśniewającą, tylko z tą słoneczną sławą. Bym go se szczerze naklepał, bo on miał 0. Dobra, no ja go trochę ten. <laughs> O Jezus Maria. Dobra, zginął. Jeden leży z Skibidi. <laughs> Dobra. Dobra. Chce się ze mną steamować, kurde. Ja nie chcę, ja nie teamuję się. W sensie ja się bym steamował, a bym go oszukał, chociaż on chce mnie oszukać. Chyba. No mid już, ja muszę wejść już na mida. Już muszę wejść na mida. To się z nim steamuję. Przepraszam was, widzowie. Ale żebym ze mną, dobra. <laughs> On mnie nie bije, ta? Ja też go nie chcę bić. Niech ten typek zginie. Niech ten zginie, typie. O, <laughs> zabiłem typa ze słoneczną łabą. Dobra. Zabiłem. <laughs> Jeden leży z KBD. Dobra, jeszcze wina tu zrobimy. <laughs> Nie no, pozdro, ja jestem Sigmą.
<laughs> Dobra. Brakuje nam ostatniego mecza. Jakby legendarny Stardrop tu był. Sigma było. No więc <laughs> zabiłem typa z olśniewającą, w sensie jaką olśniewającą, słoneczną słabą. Więc no Sigma to. I jeszcze wina zrobiłem. Dobra, teraz po prostu przekampię tego mecza. Przepraszam was, widzowie, ale muszę przekampić, bo nie chcę zaraz przegrywać. Bo zrobiłem i tak świetne combo. Muszę to przekampić. Chociaż nie, no nie będę kampić aż tak. No ale też nie będę jakoś leciał na klepę, ta. Bo ja z Leonem nie mam, na przykład z takim Leonem, który przed chwilą tu był, to nie mam szans. Ja mogę go ledwo, co tam, nie wiem, poklepać trochę, naklepać. A tak to i tak mnie on zabije. Więc ja trochę tak będę, nie wiem, no nie będę jakoś agresywnie grał, bo nie chcę teraz. Będzie trochę słabo. Bo nie chcę przegrać tam. Zrozumcie mnie. Jeszcze wbijam to na solo. Wiecie, jak jest ciężko wbijać to na solo? Wiecie to. Są jeszcze takie wintraderzy jacyś tam. Więc ja sobie spadłem na 900, kiedy jeszcze nie ma tych wintraderów i innych. No więc, wiecie, sobie spadłem na 900, żeby było troszeczkę łatwiej, a i tak jest ciężko. Więc to nie ma znaczenia to. Jak gracie, tylko musicie powyżej, nie wiem, 800 grać. To tak samo będzie. Chociaż wintraderów nie ma. A jak w sensie, no w sumie już wintraderów w ogóle nie ma, ale są jacyś teamerzy czy coś takiego. Się zawsze teamują na wyższych pucharkach, a tak to tak mogą być takie osoby, które to są randomy, które grają na przykład jednym zadymiarzem pół roku i wbiły go na 800. I grają, i akurat zagrali ze mną, nawet nie wiedzą, co to teamowanie, więc no, <laughs> w sensie, no to akurat jest niemożliwe, bo jak ktoś nie ma doświadczenia, no to raczej by nie wbił. No i co, no ja idę sobie zginąć, weź mnie zabij, bas. No i co, no dobite. <laughs> O Boże. Dobra. Ja się tak jaram, bo to jest, rozumiecie, że to jest mój pierwszy tytuł na świecie. W sensie, nie pierwszy tytuł na świecie. Pierwszy tytuł. Kurde, screena nie zrobiłem. To sobie teraz se screena zrobię, o, tutaj. Tu se screena zrobię. Tu se screena zrobię. No i odbieramy. Dobra, chwila. Tutaj sobie teraz screena zrobię. Dobra, i ustawiamy sobie go teraz na kartę bitewną. Boże. Ja nie wiem, co ja robię ze swoim życiem. Dziękuję wam za oglądanie. No i co? Możecie sobie mnie dodać do znajomych. Jakby jakiś fajny klubik by się mną zainteresował, to możecie coś tam zrobić. No i co? Nara.